Dzień dobry, dzień dobry wszystkim, witajcie na Wcześniej Wstawaj, Więcej Czytaj. Tutaj Dorota Ożóg i zapraszam do <laughs> rozkminienia tego, co wyświetla się w tytule, ponieważ jesteśmy w cyklu od wewnętrznego krytyka przez poziomy świadomości po właśnie rozumienie emocji. I teraz towarzyszy nam książka już od kilku dni Marka Uglorza, Myśl, odczuwaj, działaj. I tylko przypomnę, że ta książka jest niesamowitym przesłaniem i zachęcam absolutnie każdą osobę, która być może boryka się z jakimiś emocjami, być może te emocje miotają tobą i nie wiesz, jak sobie z nimi poradzić. Może ich nie rozumiesz, a może po prostu nawet nie zdajesz sobie sprawy z tego, że tak jest i to wpływa na jakość twojego życia. Absolutnie zachęcam wszystkie te osoby, które dzięki może tej transmisji, bo też jest to jest jej misją, żeby przybliżyć ten temat, żeby przybliżyć tę książkę, żeby przybliżyć właśnie taką możliwość samoświadomości, rozumienia emocji, po to, żeby przestały nami właśnie tak miotać, jak to często w życiu bywa, ale także po to, żeby je rozumiejąc, można było transformować na swoją korzyść do budowania siebie. Bo jeśli my mamy przekonanie, a wielu z nas tak ma, wiele osób tak ma, mamy wielkie przekonania zamurowane wręcz nas, zagnieżdżone, że emocje są skrajne, emocje są złe, że w ogóle emocje są złe i że trzeba ich unikać, że trzeba po prostu zachowywać się tak, jak oczekują od nas inni i tak dalej, i tak dalej. Nie będę się tu powtarzać, bo to jest już nasza kolejna transmisja w tym temacie, więc jeśli ktoś nie wie, o czym mówię, to zachęcam do obejrzenia poprzednich. Ale genialne w tym temacie jest to i dlatego też taka jestem podekscytowana, jak o tym mówię, bo to jest moja wielka pasja zgłębiać to. Dlaczego? Dlatego, że kiedyś borykałam się z wielkimi emocjami, z niskim poczuciem własnej wartości. Szastały mną skrajności. Rzucałam wszystko, wracałam, rzucałam, wracałam. O tym jeszcze będę mówić. Ale dzięki temu, że zaczęłam sięgać po tę wiedzę, między innymi dzięki też tej książce, dzięki książce absolutnie chcę polecić Melody Fletcher Świadome Otrzymywanie, a także Brené Brown książki. Bardzo polecam. Bardzo polecam. One są właśnie o emocjach. I dzięki temu, że zaczęłam to rozumieć, też zaczęłam to właśnie tak jak tu autor podaje wręcz wskazówki, jak to robić, transformować do budowania siebie. Wczoraj, przedwczoraj był ten genialna wiedza. Gdyby każdy z nas chociaż do jednej swojej sytuacji zastosował to, co wybrzmiało, To jestem wręcz przekonana, że zalalibyście mnie tutaj wiadomościami, jak już ta jedna rzecz, co po prostu autor mówi, jak to zrobić, jak ta jedna rzecz zmieniła wasze życie. Bo to jest tak, że żeby zmienić swoje życie, wiele z nas marzy o tym, chcę zmienić swoje życie, chciałabym zmienić swoje życie. I mamy wyobrażenie, że to nie wiadomo, co trzeba robić, tak? Ale to czasem wystarczy zrozumieć jedną małą rzecz, wprowadzić jedną małą zmianę i ona się przełoży na całe, na każdą codzienność, na wszystkie dni, na całe życie. Tak jak ten efekt motyla jest taki popularny, tak? Jedno małe wydarzenie gdzieś na końcu świata może wpłynąć, <laughs> nie? Na to, co się dzieje gdzieś tam na dużą skalę. Więc wprowadzenie jednej małej rzeczy czasem może cię po prostu wyzwolić z tych właśnie, z popadania w te skrajności emocjonalne. I wczoraj było o bezsilności, przedwczoraj było o antypatii, dzisiaj jako kolejną emocję autor podaje chciwość, chciwość, ale jeszcze muszę to zaznaczyć, bo chcę po prostu, żeby to bardzo mocno wybrzmiało. Ja nie opowiadam tej książki, ja nie jestem w stanie przekazać tego, co jest w tej książce. Ja bym chciała, żeby każda osoba ją sobie po prostu kupiła. Bo mam nadzieję, że te transmisje są tylko takim bodźcem, inspiracją do sięgnięcia po tę wiedzę. Transmisje o podnoszeniu świadomości, o właśnie z rozwoju osobistego, o tym, jak możemy ze sobą właśnie budować siebie od środka, prowadzę od kilku lat. Robię to dlatego, że moje życie totalnie się zmieniło, kiedy zaczęłam z tym właśnie pracować, czym się dzielę. Dlatego też z takim entuzjazmem o tym mówię, <laughs> bo bym tak chciała wszystkim, wszystkim wyjść na dach i wszystkim powiedzieć. Słuchajcie, chciwość. Będzie bardzo, myślę, krótko. Chciałabym, żeby było krótko. I wy też, pewnie też, bo najlepiej po prostu one message, jedno przesłanie. Dzień dobry, Madzia. Kochana, ty nie jesteś już na wakacjach? Nie wyjechałaś jeszcze? <laughs> Słuchajcie, co autor mówi o chciwości? I znowu muszę przypomnieć, że większość z nas jest przyzwyczajona do tego, że emocje są negatywne. Na przykład chciwość ma bardzo pejoratywne tutaj jakby znaczenie, tak, nie znaczenie, ale ma pejoratywny odbiór. Czyli jesteśmy przyzwyczajeni, że chciwość jest zła. Tymczasem właśnie to jest piękne u tego autora, że on każdą emocję jak przedstawia, to pokazuje jej właśnie co pozytywnego w tej chciwości. Jesteśmy nauczeni, że chcieć w ogóle czegoś to jest albo egoizm, Madzia, z Bogiem kochana. <laughs> Jesteśmy nauczeni, że chcieć czegoś to egoizm, to wychodzenie przed szereg, to wyścig szczurów, to, nie wiem, chęć pokazania się, że jesteś lepsza. Nie wiem, co byście tu jeszcze wymieniły, dziewczyny, ale większość z nas ma takie właśnie skojarzenia, mówiąc o chciwości, tak? Czy myśląc właśnie o słowie samym chciwość, już z czym nam się kojarzy? No właśnie z takimi w większości rzeczami. Tymczasem autor właśnie obala ten mit. Oczywiście, jak skrajna chciwość, że po prostu zaniedbujesz wszystko, bo jesteś chciwa na coś tam i masz klapki i tylko ta chciwość i przez to tracisz, tak? To jasne, ale nie w takim rozumieniu rozpatrujemy te emocje. I bardzo fajnie autor właśnie mówi, że jeśli popatrzymy na chciwość w kategorii chcenia czegoś, pożądania czegoś, pragnienia czegoś i sobie uświadomimy, że człowiek jest tak skonstruowany, że właśnie ma chcieć. Ma chcieć. Nawet w Piśmie Świętym jest, że w ogóle jest powiedziane, że masz chcieć królestwa, masz dążyć do królestwa, czyli masz czegoś chcieć w życiu. Masz mieć cel, masz mieć pragnienie. Tak? Pragnienie zbawienia to pierwsze pragnienie, które w człowieka zostaje tutaj włożone, tak? I dlaczego tak, to jest, myślę, że po prostu bardzo, bardzo, jak sobie uświadomimy, to zrozumiemy, że nie ma nic złego w tym, że coś chcemy. A nawet jest dużo dobrego, bo jak sobie uświadomimy, że dopóki człowiek czegoś chce, to jest w nim życie, to, nie wiem, wstaje rano, ma jakąś adrenalinę może, entuzjazm, ma jakiś, wie po co wstaje, co ma zrobić, gdzie pójść, czy do kogo zadzwonić, z kim się spotkać, gdzie pojechać. Jest w nim po prostu życie, bo czegoś chce. I jak sobie uświadomimy, że zgodnie z takim, nie wiem od kogo, w jakiej książce gdzieś to widziałam, ale nie wiem, czy nie Antony de Mello albo Paulo Coelho. Nie jestem pewna, ale takie zdanie mi się kojarzy przy okazji tego tematu, że człowiek umiera wraz z jego pragnieniami. Człowiek umiera wraz z jego pragnieniami. Jak sobie tak pokontemplujemy to, czy nawet poobserwujemy ludzi wokół nas, czy siebie nawet na przestrzeni czasu, to możemy sobie właśnie uświadomić, że wtedy, kiedy coś chcieliśmy w życiu, coś, to To żyliśmy, to inna krew szybciej krąży, inne jest emocje, inna zupełnie jakość życia. I jak sobie tak na przykład pomyślimy o, nie wiem, powiedzmy emerytach, tak? Ludziach, którzy przechodzą na emeryturę i oni już tak często mają takie skojarzenie, że to już koniec życia. I nawet jeśli są w dobrej kondycji, i nawet jeśli są w dobrej formie fizycznej, ale w głowie im się ułoży, że już nie mogą niczego chcieć, bo to już koniec, to już wszystko, tak? To bardzo często właśnie zaczynają chorować, zaczynają się czuć źle psychicznie, fizycznie. Tak? Ludzie umierają wraz z momentem, w którym przestają pragnąć, chcieć czegokolwiek. I teraz ludzie też umierają wtedy, kiedy przestają być potrzebni, czuć się potrzebni, czyli bycie potrzebną to też jest pragnienie. I teraz słuchajcie, autor tak fajnie mówi to, co też Melody Fletcher, bardzo często polecam tę książkę, Melody Fletcher, Świadome Otrzymywanie, tam jest bardzo dużo o emocjach, tam jest wręcz o, jak to się, spektrum umocnienia, jest takie spektrum umocnienia, taka oś wzrostu wewnętrznego, wzrostu takiego duchowego też, jeśli właśnie zrozumiemy wszystkie te emocje, których doświadczamy, one są tam też wymienione, też tak fajnie opisane, więc bardzo polecam, jeśli ten temat czujesz, że Ciebie dotyczy tych emocji, bo czujesz, że to jest pole, w którym powinnaś popracować, to sięgnij po tę książkę. Spektrum umocnienia, czyli jak możesz wzrosnąć dzięki rozumieniu tych emocji. Słuchajcie, ja tę książkę przeczytałam chyba rok temu, zaraz jak wyszła na rynek, bo ja mam newsletter z wydawnictwa Virgo, polecam Wam. To wydawnictwo Virgo zajmuje się wydawaniem książek budzących świadomość, więc fajne. O, Madzia zabrała Melody na wakacje. Niewiarygodne. Jezus, kocham te zbiegi okoliczności. Kiedyś słyszałam takie określenie, że zbieg okoliczności to jest Duch Święty w przebraniu. Duch Święty incognito. <laughs> Incognito. Słuchajcie, więc Madzia, jak wrócisz z wakacji, koniecznie zrobimy wspólną transmisję i opowiesz o tym spektrum umocnienia. Wiem, że się zgadzasz. <laughs> Powiem Wam na marginesie, że Madzia Ćwikła to jest moja młodsza dyrektor. Kocham po prostu, kocham, kocham, kocham. Ach, Boże, słuchajcie, jakie to jest cudne. Ale słuchajcie, co jest takiego bardzo uświadamiającego, ponieważ cała ta książka To, co ja o niej mówię, to jest obietnica, <laughs> więc chcę, żeby każdy, kto sobie też kupi tę książkę, miał poczucie, że ta obietnica została spełniona. A jest to obietnica tego, że jak będziesz rozumieć te emocje, to będziesz po prostu na nich wzrastać, tak jak ja opowiadałam wczoraj, przedwczoraj o tym, jak wzrastam na emocji niechęci, antypatii. Ale nie będę się powtarzać, koniecznie zobaczcie. Słuchajcie, żeby było krótko, bo mam zaraz spotkanie też. Więc co takiego ważnego przy okazji chciwości autor uświadamia? Ponieważ on rozkłada emocje, właśnie plusy, minusy, pokazuje je z różnej strony, a my jesteśmy nauczeni patrzeć, nie? Na przykład na chciwość tylko jednokierunkowo, jest zła i koniec, nie? Tymczasem okazuje się, gdy się jej przyjrzymy i zrozumiemy, że właśnie jest oznaką życia w nas. I jak każda emocja, uwaga, co teraz powiem, jak każda emocja jest dla ciebie informacją. Dla mnie, dla ciebie, dla nas jest informacją. Jest jak kurier, który przynosi przesyłkę do rozpakowania. Co ta emocja chce tobie powiedzieć o tobie, o sobie samej? Co ta emocja chce ci powiedzieć, że czego potrzebujesz, co masz niezaspokojone, niewyleczone, z czego potrzebujesz się wyzwolić. I na przykład podaję taki super, super przykład, że Melody Fletcher w książce Świadome Otrzymywanie też właśnie o tym mówi. Na przykład jeśli masz pragnienie, nie wiem, samochodu, to ten samochód jest tylko reprezentacją twojej niezaspokojonej emocji, niezaspokojonej potrzeby. Albo części ciebie nieuleczonej. Bo może masz niskie poczucie własnej wartości, a masz skojarzenia, że samochód podniesie twój prestiż, nie? Czyli będziesz się czuć bardziej pewna siebie, bardziej wartościowa. Jasne, że to jest jakaś droga. Jasne, że to jest jakaś droga. Ale to jest piękne, że autor mówi, to wszystko jest okej, ale robione ze świadomością. Jeśli masz świadomość, to możesz się wyleczyć z tego innym sposobem. Możesz sobie kupić samochód, nie ma w tym nic złego. Ale możesz się wyleczyć innym sposobem, jak wiesz, że to jest źródło. I podaję też taki cudny, uważam, przykład, no oczywiście stanowiska i tak dalej, ale właśnie mówi, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego tego pragniesz, czyli za czym może tęsknisz, jaką masz niezaspokojoną potrzebę. I jak każde zadawanie pytań prowadzi nas bardzo często do olśnienia, nawet możesz się rozpłakać, jak sobie uświadomisz.
Bo na przykład podając jest takie przywołana taka sytuacja, że czasami my, kobiety, na przykład patrzą na, nie wiem, ładniejszą według nas, patrzymy na ładniejszą według nas koleżankę i pojawia się może zazdrość, może takie też poczucie, też bym tak chciała i gdy sobie zadamy takie pytanie, nie? Dlaczego to czuję? Dlaczego? To możemy sobie po prostu uświadomić, że mamy jakiś kompleks, który to pragnienie posiadania takiego wyglądu jak koleżanka może nam pokazać, że mamy jakiś kompleks, który trzeba po prostu uleczyć. Bardzo, bardzo tak przejmująco, na przykład autor podaje, myślę, że wiele kobiet to dotyczy, tylko za mało się jeszcze o tym mówi, ale jak kiedyś czytałam książkę Ciężarna dziewica, podobno nie można jej kupić, <laughs> ale może akurat Wam się uda, kogo akurat zainspiruje tym, co powiem. W każdym razie po przeczytaniu tej książki Ciężarna dziewica olśniło mnie, że my ludzie nie zdajemy sobie z tego sprawy, że na przykład dziecko, płód odczuwa nasze emocje, nasze myśli i odczuwa otoczenie. I czasami ludzie jakby rodzą się obciążeni niskim poczuciem własnej wartości albo takim syndromem odrzucenia, bo na przykład rodzice chcieli, żeby był innej płci. I to jest... Wiem, że to jest takie trudne to, co mówię i bolesne, bo szczególnie wtedy, kiedy kogoś tutaj może to dotyczyć. Ale gdy to zrozumiesz, że może po prostu odrzucasz siebie, tak? Czyli tęsknisz, pragniesz, masz jakieś pragnienie jakby wypełnienia dziury w sobie. I sobie uświadomisz, co może być tego źródłem, skąd ci się to wzięło. Czyli masz niezaspokojoną potrzebę, zlokalizujesz ją w sobie. Mam niezaspokojoną potrzebę bycia sobą, albo niezaspokojoną potrzebę uznania. Bo nie wiem, urodziłam się innej płci, a rodzice oczekiwali innej. I gdzieś w głębi mnie, nieuświadomione, istnieje to poczucie odrzucenia, że nie jestem tą, którą oczekiwali, nie? To jest takie trudne, wiem, że niepotrzebnie wchodzę w to, ale też tymi trudnymi właśnie takimi przykładami mam nadzieję, że Was zainspiruje do sięgnięcia po tę książkę. Czasem, jeśli to oczekiwany na przykład był chłopak, to odrzucamy naszą kobiecość. Więc sytuacja, w której patrzysz na koleżankę i czujesz się niepełna, pusta i rodzi się w tobie pragnienie takie nieoparte na super fajnie, jej, poćwiczę, to będę się super czuć, będę fajnie wyglądać, cieszę się z tego. Tylko z takiego braku, to możesz sobie właśnie dzięki zadaniu pytania, jaka niezaspokojona moja potrzeba w tym jest, jaka tęsknota, za czym. Dzięki temu możesz sobie, że sobie to uświadomisz, to będziesz mogła dzięki tej świadomości się wręcz wyleczyć. Wręcz wyleczyć. Bo może właśnie odrzucasz swoją kobiecość. Odrzucałaś do tej pory swoją kobiecość, nie? I tylko nawiążę jeszcze do książki Dojrzeć do szczęścia. Dojrzeć do szczęścia, niestety mi autor uleciał już, ale w książce Dojrzeć do szczęścia jest bardzo, bardzo taki przekaz, który mnie mocno zainspirował do właśnie takich przemyśleń, które no, doprowadzają do tego zrozumienia i wolności. Że nasze potrzeby często bardzo potrzebują bardziej uznania niż zaspokojenia. Bardziej, czasami, bardzo często potrzebują uznania niż zaspokojenia. Czyli popatrzcie, jak sobie to przeniesiemy na naszą codzienność. Błahe jakieś głupie rzeczy, nie wiem, coś tam chcesz, ale mąż twierdzi, że jesteś głupia, niepotrzebne ci to i w ogóle o czym ty myślisz, zrezygnuj, porzuć tę myśl, nie? A ty się jeszcze bardziej buntujesz, <laughs> bo tak w ogóle, bo tak działa ta emocja, że ty się jeszcze bardziej buntujesz i obejmiesz jedną z dwóch prawdopodobnie dróg. Albo jeszcze bardziej tego będziesz chcieć, <laughs> albo porzucisz i będziesz się czuła skulona w sobie. Ale gdyby mąż wiedział, że potrzeby są często bardzo, potrzebują bardziej uznania niż zrealizowania, zaspokojenia i powiedziałby, rozumiem cię, rozumiem twoją potrzebę, rozumiem twoją potrzebę, jestem po twojej stronie. Pomyśl tylko, czy to, to i to i wiecie, wymyślam. To od razu czujesz się bardziej spełniona i szczęśliwa, bo jest zrozumiana twoja potrzeba. Jest zrozumiana twoja potrzeba. Nie? Jakie to jest proste. To jest takie proste, tylko nikt nas tego w szkole nie nauczył, nikt nam o tym nie powiedział. Nasi rodzice tego prawdopodobnie też nie wiedzieli.
Dopiero ta wiedza się zaczyna u nas, szczególnie w Polsce, rozprzestrzeniać. Więc dlatego też nagrywam to tak jak umiem, te moje przemyślenia i te moje właśnie tu zrozumienia, olśnienia, tym się dzielę, bo mi to bardzo, bardzo pomaga i chciałabym, żebyśmy wszyscy, a wszyscy tego potrzebujemy, bo emocje dotyczą nas wszystkich, a w większości wręcz bardzo. Bo jeśli David Hawkins mówi, że około 85% ludzi żyje na poziomie, te osoby, które są na moich transmisjach, częściej to wiedzą, że mówię o mapie poziomów świadomości, i aż 85% społeczeństwa żyje poniżej poziomu, gdzie po prostu jesteś inicjatywna, kreujesz, wychodzisz, nie, przedsiębiorcza, masz myśli kreujące, a nie unikające, bardziej działasz niż unikasz i się boisz. 85% żyje poniżej tego poziomu. A to znaczy, że 85% społeczeństwa na całym świecie jest miotanych przez emocje, bo ich nie rozumie, nie wie, o co w nich chodzi, nie umie sobie z nimi poradzić. Często zamiata pod dywan latami, bo nie wolno za bardzo ich było okazywać. A potem, jak w parniku, nie? Depresję. Więc jeszcze raz zachęcam, myśl, odczuwaj, działaj. Marek Uglorz na stronie wydawnictwa Virgo. Cudowności. Co więcej mogę powiedzieć? Jeśli macie ochotę, zostawcie komentarz. Jeśli uważacie, że warto, udostępnijcie tę transmisję. Niech się szerzy. I zapraszam już w poniedziałek.